Witam, kochani, bracia, siostry w Jezusie Chrystusie. Chciałbym poruszyć dzisiaj temat, dosyć ciężki temat e, dla wszystkich ci, tych, którzy e, mówią, że wierzą, że są nawróceni, e, a tak naprawdę e, nawet nie wiedzą, co to znaczy. Więc chciałbym może zacząć od tego, że żeby zapytać was takie pytanie. Um, czy ty jesteś prawdziwym chrześcijaninem, czy tylko takim, co chodzi do kościoła, czy, czy nazywa siebie chrześcijaninem? Bo jeżeli jesteś prawdziwym chrześcijaninem, to czy potrafiłbyś e, tak krok po kroku wytłumaczyć, dla, w co ty wierzysz? I do tego jeszcze, dlaczego w to wierzysz? Czy mógłbyś pokazać w Piśmie Świętym wersety, które by były w stanie poprzeć twoje słowa? Pomyśl, jak długo jesteś chrześcijaninem? Czy to jest rok, dwa, pięć, dziesięć? Bo każdy z nas ma początek wiary. Nikt nie rodzi się jako chrześcijanin, tylko w którymś momencie życia otrzymuje prezent od Boga w postaci wiary, nawraca się i uwierza. Więc jak długo ty jesteś chrześcijaninem? Czy jest to dziesięć lat? Czy więcej, mniej? Więc załóżmy, że dziesięć lat. Więc teraz takie pytanie, czy przez te dziesięć lat przeczytałeś Biblię przynajmniej dziesięć razy? Oczywiście nie jest to reguła, ale jest to bardzo dobra praktyka, żeby czytać Biblię przynajmniej raz w roku całą, od początku do końca.
Ja na przykład czytam Biblię poza studiowaniem, regularne czytanie Biblii, takie codzienne, e, czytam mniej więcej pół do cztery, pół godziny do czterdziestu minut i jest to około, jest to dokładnie dwie pełne kartki. I czytając w ten sposób w ciągu roku, czytam cały Stary Testament raz i cały Nowy Testament dwa razy. I to, i to nie jest tak, że muszę się spieszyć. To najczęściej mi jeszcze zostaje parę tygodni czasu. Więc namawiam szczerze, nie jest to żaden wielki problem. Zacznijcie czytać Biblię regularnie i pogłębiać swoją wiarę, bo nie znając Słowa Bożego, nie znając przekazu Bożego dla nas, nie jesteśmy w stanie obronić or, albo przekazać niczego na temat naszej wiary. Bo jak jesteś w stanie powiedzieć komuś, w co wierzyć i dlaczego, jeśli nawet nie masz podstaw na ten temat? Więc takie pytanie, jaki, co ty myślisz na temat Biblii? Najczęściej ludzie mówią, że Biblia jest napisana przez człowieka, albo to jest jakiś zlepek opowiadań, czy to nie można całkowicie wierzyć tej Biblii i tak dalej. Czy, czy to ty podzielasz taką opinię? Czy ty uważasz, że Biblia to jest Słowo Boże od początku do końca, w stu procentach od Boga pochodzące, dane nam przez Boga i, i to jest to, w co ty wierzysz, czy raczej traktujesz Biblię jako dodatek? Bo jeśli nie wierzysz w Biblię, nie wierzysz w to, że Biblia jest całkowicie dana nam od Boga, masz o Biblii niskie, niskie, nie, myślisz o Biblii jako nie, nie najwyższej wartości, nie najwyższym autorytecie, najprawdopodobniej nie jesteś zbawiony, ponieważ z tego prostego powodu, że człowiek zbawiony to jest człowiek, który jest zapieczętowany przez Boga Duchem Świętym. I ten Duch Święty prowadzi nas przez całe życie chrześcijańskie nasze, pokazując nam prawdę i drogę do prawdy i otwierając nam oczy na wszystko, co jest od Boga przekazane nam. Więc ktoś, kto nie ma w sobie Ducha Świętego, oczywiście traktuje Biblię jako coś, co, co nie ma zbyt wielkiej wartości. Ale człowiek, który, który ma w sobie Ducha Świętego, o, tutaj zupełnie ma inne zdanie na ten temat. Biblia jest wszystkim, wszystkim, co łączy go z Bogiem, ponieważ to jest przekaz Boży dany nam od Boga bezpośrednio dla nas, aby móc poznać Boga i wszystkie Jego e, plany z nami związane. Dlatego też e, chciałbym przeczytać może tutaj e, na poparcie moich słów e, takich parę wersetów mam. E, może na początek w, w liście do Efezjan, e, pierwszy rozdział, trzynasty werset mówi tak. W nim także i wy usłyszeliście słowo prawdy, dobrą nowinę o waszym zbawieniu. W nim również uwierzyliście i zostaliście naznaczeni pieczęcią Ducha Świętego, który był obiecany. Więc tutaj Bóg mówi, że pieczętuje wszystkich swoich nawróconych, swoich tych, którzy w Niego wierzą, Duchem Świętym jako pieczęcią. I w każdym z nas Duch Święty mieszka w naszym sercu. A na poparcie tego jeszcze chciałem przeczytać list do Rzymian w ósmym rozdziale, werset dziewiąty do jedenastego mówi tak. Wy jednak nie żyjecie według ciała, lecz według ducha, jeśli tylko Duch Boży w was mieszka. Jeśli zaś ktoś nie ma Ducha Chrystusowego, ten do niego nie należy. Jeśli natomiast Chrystus w was mieszka, ciało wprawdzie podlega śmierci ze względu na skutek grzechu, duch jednak posiada życie na skutek usprawiedliwienia. A jeśli mieszka w was duch tego, który Jezusa wskrzesił z martwych, to ten, co wskrzesił Chrystusa Jezusa z martwych, przywróci do życia wasze śmiertelne ciała mocą mieszkającego w was Ducha Świętego.
Więc tutaj jeszcze chciałem powiedzieć, przeczytać werset, który mówi, co Duch Święty, który w nas mieszka, w czym, w czym nam pomaga. Więc jeśli otworzymy do Ewangelii Jana, rozdział szesnasty, werset trzynasty i czternasty, Pismo Święte mówi: gdy zaś przyjdziecie, On, Duch, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. Bo nie będzie mówił do siebie, ale od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi. Więc Duch Święty prowadzi nas do prawdy, otwiera nam oczy, pogłębia naszą wiedzę o Bogu i daje nam do zrozumienia wszystkie głębie, jakie są zawarte w Piśmie Świętym. Jest to progresywne e, otwieranie naszych oczu. Najpierw musimy poznać mniej głębio, mniej głęboką doktrynę, żeby poznać tą bardziej głęboką, tak jak dwa dodać dwa, zanim się dowiemy, jak mnożyć i dzielić. Ale gdy będziemy robić, studiować, gdy będziemy pragnąć dotrzeć do głębi wiary, Duch Święty nam to pokaże i doprowadzi nas do tej wiary. Dlatego też namawiam szczerze, czytajcie Pismo Święte, uczcie się, co Bóg do was mówi i, i poznajcie, poznajcie Pismo Święte, ponieważ jest to przekaz dany nam od Boga po to, abyśmy mogli lepiej Go poznać i abyśmy mogli lepiej Mu służyć, ponieważ naszym obowiązkiem jest służyć Bogu i szerzyć Jego prawdę, Jego doktryny. Gdy otworzymy do drugiego listu Tymoteusza, na, w rozdziale trzecim, werset szesnasty, Pismo Święte mówi: wszelkie pismo od Boga natchnione jest i pożyteczne do nauczania i przekonywania, do poprawiania i do kształcenia, do sprawie- w sprawiedliwości, aby człowiek Boży był doskonały, przysposobiony do każdego dobrego czynu. Więc Pismo Święte jest, jest nam dane po to, aby przygotować nas do życia chrześcijańskiego w pełnym tego słowa znaczeniu. I mówienie tego typu rzeczy, jak e, o wiele jest e, tłumaczeń Pisma Świętego, wiele interpretacji i tak dalej, e, nie można wiedzieć, gdzie prawda leży. To, to są bzdury dane nam przez szatana, żeby nas tylko po, pomieszać nam w głowach, ponieważ nie potrzebujemy żadnego e, nikogo, kto będzie nas kierował w Piśmie Świętym, kto będzie nam mówił, gdzie jest prawda, gdzie nie, ponieważ my, jeśli jesteśmy szczerze nawróceni, mamy w sobie Ducha Świętego, który nas prowadzi i pokazuje nam głębię tego, co Bóg nam chce pokazać. Więc, więc interpretacja jakakolwiek dana nam przez człowieka nie będzie taką dobrą interpretacją, jaką da nam Duch Święty, który w nas mieszka. Dlatego też e, bardzo was proszę, zastanówcie się, co, czy, czy znacie na tyle Pismo Święte, czy, czy, czy naprawdę potraficie przekazać komuś, kogo kochacie, czy e, dziecku, czy, czy wnukowi, czy jakiemuś tam przyjacielowi, to, w co wierzycie. Czy potraficie przekazać, dlaczego wierzycie? Czy potraficie pokazać to w Biblii, poprzeć to Biblią, wszystko to, o czym mówicie? To jest bardzo ważne, dlatego że Bóg dał wam wiarę i oczekuje od was tego, abyście byli w stanie, abyście byli Jego żołnierzami walczącymi o wiarę, walczącymi. Daje wam broń, miecz, którym jest Pismo Święte, abyście mogli nim walczyć, pokazywać, bronić doktryn wiary i, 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 i wiary w Boga. E, dlatego też te, tak pomyślcie, czy, czy wy potraficie e, bronić na przykład wiary w chwilach, gdy spotykacie się z jakimś atakiem? Czy znacie odpowiedzi na pytania typu e, na przykład e, a Biblia jest napisana przez człowieka, więc nie można wierzyć Biblii, bo, bo ktoś, człowiek to napisał, to, to nie jest od Boga. Jak, jak byś odpowiedział na to, na, na takie stwierdzenie? Czy na przykład A Pan Jezus, on, on nie jest Bogiem, on, on był człowiekiem, Synem Bożym albo jakimś tam e, prorokiem. Czy, czy na przykład e, nie, nie ma piekła, nie ma piekła, albo, albo piekło to jest tutaj na ziemi, a, a później to już nie, nie ma, to człowiek umiera i nie. Jak byś potrafił, używając Pisma Świętego, popierając, bo tylko używając Pisma Świętego wiesz, że mówisz prawdę. Jak byś potrafiła, czy potrafił walczyć z takimi argumentami? I żeby dowieść prawdy, żeby pokazać, że ktoś jest w błędzie, żeby pokierować go na właściwe tory do, do tego, aby przyszedł do Boga. To jest, to jest ważne i do, to nie, nie tyle, że jest ważne, to jest jeszcze przykazanie dane nam przez Boga, abyśmy byli przygotowani na taką możliwość. Chciałem przeczytać tutaj na przykład właśnie takie przykazanie, ponieważ przykazania dane nam w Piśmie Świętym to nie są sugestie, że może powinniśmy coś tak zrobić, ale to są, to są rozkazy dane nam przez Boga. Przy każde przykazanie to jest rozkaz i powinniśmy to wypełniać. Więc jeśli otworzymy na pierwszy list Piotra i w, w trzecim rozdziale, werset piętnasty mówi tak. Pana zaś Chrystusa miejcie w sercach za świętego i bądźcie zawsze gotowi do obrony wobec każdego, kto domaga się od was uzasadnienia tej nadziei, która w was jest. Więc to jest przykazanie dane od Boga, ponieważ tutaj Pismo Święte mówi: bądźcie zawsze gotowi do obrony wobec każdego, kto domaga się od was uzasadnienia tej nadziei, która w was jest. Bądźcie zawsze gotowi. Czy ty jesteś gotowy? Gotowa? Czy ty czytasz Pismo Święte? Czy ty wiesz? Czy potrafisz na przykład odpowiedzieć na tego typu pytania? Co to jest zbawienie? Albo przykładowo, czy można zasłużyć na zbawienie? Jak można zasłużyć na zbawienie? Albo czy można utracić zbawienie?
Albo co to znaczy być nowonarodzonym? Czy ty znasz odpowiedzi na te pytania? Bo jeśli nie znasz odpowiedzi na te pytania, to najprawdopodobniej nie jesteś zbawiony, ponieważ każdy, kto jest zbawiony, to wie to z serca. Prosto z serca te odpowiedzi padają, ponieważ to jest coś, co ktoś doświadczył, ktoś jest zbawiony. Więc to są pytania, które są ważne, ale na nie trzeba znać odpowiedzi. Trzeba umieć to wytłumaczyć. A jak to się wytłumaczy, jeśli się nie zna Pisma Świętego? Więc szczerze namawiam, czytajcie, studiujcie. Jest to obowiązek dany nam przez Boga przykazanie. Jako na zakończenie chciałbym jeszcze tylko taką sugestię dać, ponieważ ja e, sam tego się doświadczyłem, że jednym z najlepszych metod, żeby się do, nauczyć, jak przekazywać dobrą nowinę, jak, jak bronić wiary, jest pisząc na kartce papieru coś w zasadzie ulotki. Najlepiej po prostu napisać ulotkę. I taką, jak będzie dobra ulotka, to można ją skopiować i później dawać ludziom i, i to będzie takie szerzenie gospel, takie dawanie dobrej nadziei do ludzi. Nie, nawet nie trzeba się odzywać, można dawać to i ktoś, kto przeczyta, będzie miał wytłumaczone. Więc pisanie takiego właśnie czegoś, e, takiej ulotki, na której będzie wytłumaczone, dlaczego człowiek po- powinien uwierzyć, dlaczego potrzebuje zbawienia, e, w ogóle co to jest zbawienie. Tego typu rzeczy, słowo krok po kroku wytłumaczone, poparte z wersetami z Biblii. Jeśli są wersety z Biblii, człowiek inny, któremu to się da czy przekaże, to już nie będzie walczył z wami, tylko z Pismem Świętym. A Pismo Święte nie potrzebuje obrońcy, Pismo Święte się samo obroni. Więc jeśli my napiszemy, że Pismo Święte mówi, że każdy jest grzesznikiem i, i ten grzech zasługuje na potępienie, no to to nie są moje słowa, tylko to są słowa Pisma Świętego. Jak chcesz walczyć, to proszę walcz z Pismem Świętym. Powiedz Bogu, że to nieprawda. Także szczerze namawiam, Piszcie ulotki, rozdawajcie ulotki, szerzcie Słowo Boże, szerzcie dobrą nowinę, studiujcie Pismo Święte, czytajcie dzie codziennie, niech wejdzie wam to w rytuał, w, w obowiązek, jak to chcecie nazwać, dzień w dzień czytajcie Pismo Święte, studiujcie, pogłębiajcie wiedzę o Bogu i o waszym zbawieniu. I, i tego wam szczerze życzę, pozdrawiam, dziękuję i Bóg z wami.